Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na temat dwóch rodzajów działania, dwóch rodzajów wpływu na przestrzeń, między którymi możemy miotać się, jeżeli przychodzi nam kontekst rozważań duchowych, tak, i tego, w jaki sposób powinniśmy postępować, jeżeli mamy zamiar kroczyć pewną ścieżką, tak, ścieżką taką, która dotyczy wewnętrznego wzrostu, urzeczywistniania tego, kim w swojej istocie jesteśmy, tak? I no, prostowania ścieżek do tego, żeby móc zamanifestować te treści, które tkwią głęboko w naszych sercach. Także kochani, powiem w ten sposób, że jeżeli przychodzi do rozważań na temat tego, w jaki sposób postępować, tak, co jest słuszne, a co nie, w momencie, kiedy zaczynamy kroczyć duchowymi przestrzeniami, to tak naprawdę pewne tematy nie są takie do końca oczywiste. Chodzi o to, że my tak naprawdę jesteśmy zobligowani, czy też zobowiązani do tego, żeby uważnie przyglądać się zarówno sobie, jak też temu, co robimy. I te decyzje, które przychodzi nam podejmować, one niekoniecznie muszą być oparte na tym, co idiomy kulturowe i taka codzienność, czy też potoczność byłaby podpowiadała. Oczywiście nie mam tutaj na myśli żadnego ekstremizmu i postępowania przeciwko tego rodzaju społecznym normom. Natomiast rzecz jest o tym, że w momencie, jeżeli my się decydujemy na taką realną duchowość, to wędrujemy w kierunku realnej wolności, a realna wolność polega na tym, że każda sytuacja jest oceniana indywidualnie, tak? I ze względu na całą masę przesłanek, które ze sobą ta sytuacja niesie. I w związku z tym warto wiedzieć, jak powiedzmy postępować, tak? W sensie takim, że warto mieć rozróżnienie, na czym polegają warianty dostępne, jeżeli chodzi o kwestię w ogóle naszego poruszania się w tej przestrzeni, tak? Czyli innymi słowy, to nie jest kwestia tego, że coś jest dobre albo coś jest złe. Poza bardzo takimi skrajnymi, powiedzmy tutaj przypadkami, ale każda sytuacja ma swój kontekst i ma swoje bardzo specyficzne, określone ramy, które implikują pewne możliwe rozwiązania, tak, podejmowane na podstawie wyboru drogi, którą my chcemy z tej sytuacji na przykład wyjść, albo drogi, którą chcemy tą sytuację rozwiązać, tak? Oczywiście, jeżeli jest mowa o tym, że chcemy podążać tą ścieżką taką zgodną z prawdą, tak? Czyli ścieżką, która jest impulsowana prądami chrystusowymi, no to jest tak, że pewne tematy się układają same i ta ścieżka się pokazuje. Natomiast dobór Dobór narzędzi czy też decyzji właśnie jeżeli chodzi o tematy wpływu na przestrzeń, one no, wymagają tego, żeby mieć świadomość, w jaki sposób one będą miały impact, tak, na dalsze losy czy na dalsze potoki zdarzeń. I teraz, kochani, tutaj w tym filmie chciałabym podzielić się z Wami takim overview na temat dwóch możliwości wpływu na przestrzeń, możliwości, które mają charakter horyzontalny. Czyli innymi słowy, nie mówię o tym, w jaki sposób kalibrować się na to, by łapać, powiedzmy, ten wewnętrzny azymut, tak, i w jaki sposób nawigować tutaj swoją przestrzenią zgodnie właśnie z tą wewnętrzną prawdą, ale to, jak można robić imprint, czy też impulsować przestrzeń, tutaj tą realną tego naszego doświadczenia takiego codziennego, tak, tutaj gdzie jesteśmy zakotwiczeni swoim ludzikiem, i żeby mieć świadomość tego, jakie to są opcje i czym one się tak naprawdę od siebie różnią. Dlatego, że my w momencie, jeżeli właśnie wypływamy na te wody, w których już jest mowa o wolności, tak, i o takiej wolności w przejawianiu się, to jest kwestia taka, że to od nas zależy decyzja, który z tych środków zostanie użyty i warto po prostu wiedzieć, czym one się różnią, jakie mają, powiedzmy, właściwości. Także, kochani, te dwa modele, czy też dwie wersje wpływu na przestrzeń umownie nazywam yin i yang. Nie ma to bezpośredniego związku z tym, co na przykład mówi medycyna chińska, tak, na temat pewnych czynników, które mają właśnie charakter yin albo charakter yang. Jest to pewnego rodzaju przybliżenie, które ma za zadanie w jakiś sposób unaocznić to, co mam na myśli. I teraz zaznaczam, że każda czynność posiada swoje spektrum yin i yang i tak naprawdę te granice są umowne, tak? Czyli w momencie, jeżeli będziemy sobie tutaj to rozważać, to weźcie pod uwagę, że te granice są płynne i to, czy coś będzie yin według tej definicji, którą tutaj przedstawię, czy też yang, będzie zależało od momentu, tak, w którym my w danym kontekście się przyglądamy temu czemuś, co podlega naszej obserwacji. Także, kochani, czynności yang to są te, do których my kulturowo jesteśmy przyzwyczajeni, że identyfikujemy je jako działanie, jako taki bezpośredni wpływ na przestrzeń, czyli że coś robimy i to ma zaraz, powiedzmy, bezpośredni efekt, czyli innymi słowy, na przykład biorę młotek, wbijam gwóźdź, dwie deski są ze sobą zbite razem. Odpalam samochód, jadę tym samochodem, przemieszczam się, widać ogólnie dystans, który przemierzyłam. Wychodzę na scenę, jestem aktorem, nie wiem, kabareciarzem, kimkolwiek innym, nie wiem, blogerem, tak, jest efekt w postaci tego, że jest jakieś dzieło, tak, które odbiera publiczność, tak naprawdę ono to przeżywa, jest po prostu związek pomiędzy moją, jest bezpośredni związek pomiędzy moją bieżącą ekspresją, a jakby obiektem, który jest wydewelopowany ze mnie, tak? Czyli który jest skutkiem mojego działania i to od razu można zauważyć. I teraz zobaczcie, że a contrario do tego są czynności, które mają charakter tak zwany yin i one mają za zadanie podtrzymywać to, co już jest. Taką czynnością jest na przykład sprzątanie albo pielęgnacja ciała. To może być podlewanie ogródka, tak? Ale też taką czynnością o charakterze yin, czy przeważającym charakterze yin, wbrew pozorom mają wszelkiego rodzaju rutynowe czynności, które na przykład są związane z treningami na siłowni, albo nie wiem, jak ktoś trenuje jogę, czy tego typu klimaty, tak? Czyli chodzi generalnie o to, że w czynnościach yin widać efekt wtedy, kiedy tego się nie robi, tak? Czyli innymi słowy, jeżeli mamy do czynienia z, powiedzmy, nie wiem, mieszkaniem, które jest regularnie sprzątane i jest to stan taki normalny, tak? Dlatego, że powiedzmy gospodyni, która w nim występuje, ona cały czas po prostu dogląda tutaj tego, żeby firanki były uprane, podłogi wypastowane i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli przez rok nikt by palcem tego mieszkania nie dotknął, no to w tej momencie tabuny kurzu oraz jakieś inne zabrudzenia zrobiłyby natychmiastowy i spektakularny efekt, który wywarłby na nas natychmiastowe wrażenie, tak? Natomiast to, że jesteśmy przyzwyczajeni, że powiedzmy ktoś tam sprząta i ogólnie wokół niego jest ład i porządek, no to w tej sytuacji nie robi specjalnego wrażenia, takiego natychmiastowego efektu wow, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o czynności yang, czyli te, które są bezpośrednio jakby związane, natychmiast widzimy ten efekt, tak? My zauważamy, że coś jest robione właśnie wtedy, kiedy jest jakby blisko pomiędzy wykonującym a efektem, który on wywiera na przestrzeń, tak? W postaci właśnie, nie wiem, dokonania czegoś. Czyli tutaj tak naprawdę czynnikiem jest czas, tak? W sensie takim, że przy czynnościach yang jest krótka odległość pomiędzy wykonaną czynnością a efektem, czy też powiedzmy skutkiem, jaki przynosi, natomiast przy czynnościach yin trzeba troszeczkę poczekać, tak? Ten efekt jest odwleczony w czasie. I tutaj jest jeszcze jedna dygresja. Weźcie pod uwagę, że tak naprawdę tutaj podejrzewam, że jeżeli jesteście czujni, możecie zauważyć, żebyście to tak analizowali, że każda czynność, tak, nawet takie sprzątanie też ma w sobie, zawiera w sobie jakby zakres yang, tak, dlatego że jeżeli powiedzmy, nie wiem, odkurzam, tak, no to widzę od razu efekt, tak, pomiędzy tym, że był kurz na podłodze, a teraz już go nie ma, nie? Natomiast tutaj zauważcie, tak, że każda z tych rybek w tym znaczku Tao, tak, czy też w tym znaku yin-yang ma oczko o przeciwnej kolorystyce, więc tutaj to będzie obecne, tak? Natomiast chodzi o przewagę, tak, danego czynnika i to tutaj jest jakby clue całych tych rozważań. I teraz zauważcie, że w momencie, jeżeli my tak naprawdę, powiedzmy, poruszamy się w tych naszych rozważaniach duchowych, tak, czy powiedzmy w tej naszej ścieżce duchowej, chcemy iść tym horyzontalem, przepraszam, nie horyzontalem, tylko wertykalem do środka, czy też do góry, to my tak naprawdę musimy nauczyć się dobierać jakby odpowiednio proporcjonalnie zakres polaryzacji, w których my się poruszamy. Czyli jeżeli chodzi o te działania horyzontalne, jeżeli jest mowa właśnie o tej wersji yin i yang, to sprowadza się do tego, że trzeba wiedzieć, w których momentach odpuścić i coś robić, a kiedy generalnie zaniechać, albo tylko i wyłącznie przełączyć się na taką wersję, żeby podtrzymywać dany stan rzeczy, tak? Dany status quo i tak naprawdę nie doprowadzać do tego, żeby robiły się zbyt duże odchylenia od sytuacji, w której, czy powiedzmy stanu rzeczy, w którym jesteśmy na dany moment. I teraz weźcie pod uwagę, że my, biorąc jakby ten background kulturowy, to że my tak naprawdę sobie właśnie jakby łączymy tą pracę jakąkolwiek, tak, czyli też duchową, z tym, że trzeba coś robić, tak, nie wiem, ćwiczyć jogę, nie wiem, medytować, nie wiem, co tam jeszcze tak naprawdę, tak, może jakieś rytuały, jakieś, no nie wiem, inne rzeczy. Teraz ta duchowość robi się taka bardzo instagramowa, więc powiem szczerze, że nie jestem nawet na bieżąco nad różnego rodzaju zabiegami, które mają nas przybliżać bardziej do tego, żeby być bardziej duchowym. Natomiast to, na co chciałabym Wam zwrócić uwagę, to to, że to jest dobieranie, czy taka lawiracja pomiędzy zaniechaniem, tak, a pomiędzy wypuszczeniem impulsu, tak, czy pewnym naciskiem na przestrzeń i to zarówno w obszarze yin, jak i w obszarze yang. Czyli trzeba wiedzieć, kiedy, powiedzmy, nie wiem, odpuścić jedno i drugie, a kiedy tak naprawdę nacisnąć z jednym albo z drugim. I tutaj się zaczynają generalnie schody, dlatego że jeżeli wchodzimy w tą wcześniej wspomnianą przestrzeń wolności, to tutaj nie ma tak naprawdę stałych recept. I tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś Wam powie, to jest dobre, a to jest złe, a tutaj ogólnie trzeba iść, powiedzmy, nie wiem, tędy, a tutaj tamtędy, tak? Bo w momencie, jeżeli my odzyskujemy tą naszą wewnętrzną wolność, to tak naprawdę uzyskujemy dostęp do swojej własnej przestrzeni mikrokosmicznej, a każdy, kochani, ma swoją historię i każdy ma tak naprawdę swój statek do prowadzenia, tak? W sensie takim, że okej, mogą być pewne przybliżenia, mogą być pewne wskazówki, można się dzielić własnymi doświadczeniami, ale nigdy nie będzie tak, że ktoś Wam powie na 100% jest tak, tak i tak i u Was generalnie będzie tak, tak i tak. To jest Pewnego rodzaju przybliżenie, jeżeli ktoś, powiedzmy, udziela Wam rad albo w jakikolwiek sposób no powiedzmy, no właśnie radzi, tak, co tutaj zrobić, ale ostatecznie i tak decyzja spoczywa na naszych barkach, tak? Natomiast warto tutaj wiedzieć, że jest jeszcze jedna sprawa, o której zapomniałam tutaj wspomnieć, że jeszcze my z czynnościami o charakterze działania nie łączymy takich spraw jak myślenie albo odczuwanie czy emocjonowanie się. Że działanie i sprawczość to dla nas jest to, że nie wiem, dzwonię, po prostu, nie wiem, wykonuję telefon, właśnie, nie wiem, biorę, powiedzmy, nie wiem, ścierkę, generalnie sprzątam, nie wiem, jadę na spotkanie biznesowe, no cokolwiek tam, czymkolwiek się generalnie zajmujemy i co widać, tak? W sensie, gdzie się rusza ciało i tak naprawdę można powiedzieć, okej, on się napracował, ona się napracowała, coś tam generalnie robili przez cały dzień. Kochani, myślenie, odczuwanie i emocjonowanie się jest takim samym wykonywaniem czynności. Czyli innymi słowy, jeżeli my na naszej ścieżce podejmujemy decyzję o tym, czy zaniechać, czy się włączyć, tak, w działalność o charakterze yin, czy w działalność o charakterze yang, to jest też kwestia tego, czy my właśnie mamy wykonywać czynności na tych wspomnianych wcześniej tutaj subtelnych polach. Czy ja mam się zastanawiać tak naprawdę nad tym, co oni mi tam zrobili, albo co on mi zrobił, co ona mi zrobiła, albo gdzie powinnam teraz, nie wiem, pojechać, co powinnam teraz zrobić, tak? Czy zostawić to i odpuścić. Czy powinnam emocjonować się tym, co się wydarzyło, przeżywać i tak naprawdę dopuszczać to do siebie. I teraz zobaczcie, moi drodzy, ile my tak naprawdę mamy władzy i sprawczości nad właśnie tego rodzaju obszarami, tak? Bo o ile to, czy ja chwycę ten kubek, tak, i się z niego napiję, to nie ulega wątpliwości, że mam możliwość wpływu tak naprawdę na tą przestrzeń. A co z przestrzenią emocji? A co z przestrzenią myśli? A ile tak naprawdę, kochani, jest, powiedzmy, nie wiem, tendencji do tego, że na przykład, nie wiem, ktoś nie może pohamować, powiedzmy, jedzenia czy picia w momencie, jeżeli jest w jakimś stresie, tak? Więc tutaj się pojawia kolejne, powiedzmy, pytanie, tak? Jeżeli jest mowa o wpływie, tak, na rzeczywistość i o podejmowaniu decyzji i o działaniu z pozycji wolności, to na ile my tak naprawdę tej wolności mamy, na ile jesteśmy w stanie nawigować samymi sobą, tak? Bo jeżeli jest w ten sposób, że przychodzą do nas uporczywe myśli, które się powtarzają i które, czy powiedzmy emocje, które nie chcą odpuścić i trwają nierzadko latami, no to pytanie jest takie, na ile my faktycznie nawigujemy i na ile to jest działanie, tak? Na ile to jest nawigowanie swoim własnym statkiem, a na ile to jest bycie, tak? W lektorium ładnie mówię o tym, że jesteśmy życi, czyli innymi słowy, że coś jest, że coś nami porusza, że tak naprawdę jest nami robione, jest nami myślane, jest nami czute, tak? Że nasze jakby osobowości stają się pewnego rodzaju narzędziem w rękach nawet nie wiadomo czego, co wykonuje pewnego rodzaju czynności za ich pomocą. I teraz jest wersja taka w ogóle też na marginesie, nie? Że jak się powiedzmy robią wszelkiego rodzaju ruchy społeczne albo akcja pod tytułem, żeby się sprzeciwić, tak? Jednemu, drugiemu czy trzeciemu, tak? I teraz jest takie coś, o czym mówię, tak? Czyli w momencie, jeżeli my zupełnie nie panujemy tak naprawdę nad tą przestrzenią, nad tym, co się dzieje, tak? Nad tym, jakie mamy podłączenia astralne, z czym my się łączymy, co tak naprawdę przez nas przemawia, tak? Jakie myśli do nas przychodzą, co jakby indukuje pewnego rodzaju inspiracje, którym my ulegamy, no to powiem Wam, kochani, że no nie wróżę tutaj, żeby tu się mogły pewne tematy dobrze zakończyć, tak? Dlatego, że żeby w ogóle cokolwiek zrobić, tak, to są potrzebne czyste egregory ludzi, którzy są w stanie ze sobą współpracować w oparciu o kody <laughs> relacji ludzkich, a nie, kochani, intruzywnych, które pochodzą po prostu z różnych przestrzeni, na które my nie mamy wpływu i które to przestrzenie rządzą się swoimi prawami i które to przestrzenie używają nas do tego, żeby realizować swoje intruzywne strategie, tak, o których między innymi pisałam w książce Wezwanie do przebudzenia, chociaż to i tak jest tylko wierzchołek góry lodowej, tak mówiąc na marginesie. Także jeżeli mówimy tutaj o tym działaniu, tak, i o tym naszym duchowym działaniu, no to oczywiście w pierwszej kolejności to jest łapanie azymutu na to, co my tak naprawdę pragniemy, tak, i co jest tą naszą wewnętrzną pieśnią. A następnie identyfikowanie, na ile ta rzeczywistość, w której się poruszamy, spełnia, czy jakby jest kompatybilna, czy koherentna z tym pragnieniem serca, a w dalszej kolejności dobieraniem narzędzi, tak, czy tego właśnie, czy potrafimy wyhamować i zostawić i powiedzmy zaniechać, tak, czy właśnie powinniśmy w danym momencie nacisnąć na przestrzeń i po prostu wykonać pewne działanie ku czemuś, tak, żeby coś zrealizować w takiej wersji, bym powiedziała, <clears throat> no konkretnej, tak, czyli coś wykonać, zadzwonić, nie wiem, w jakimś sensie, nie wiem, zrealizować, napisać, nie wiem, nagrać film, tak, <laughs> na vloga i tak dalej, i tak dalej. Także, kochani, potem to już jest w zasadzie takie czekanie i jakby wsłuchiwanie się w impulsy, które płyną od przestrzeni do tego, czy aby na pewno jest to czas na coś, tak? Czy właśnie jest to czas na to, żeby zostawić, czy jest to czas, żeby zadziałać, w jakim polu, na jakiej płaszczyźnie, tak? Czy to ma być działanie w zakresie yin, czy to ma być działanie w zakresie yang. Weźcie pod uwagę, że żeby w ogóle się poruszać, żeby w ogóle zrozumieć i jakby efektywnie mieć rozróżnienia, to my nie możemy poruszać się tylko i wyłącznie w tej płaszczyźnie horyzontalnej. Musimy mieć też tą płaszczyznę wertykalną, czyli nie, że mamy, wiecie, jak w podstawówce jest oś, że tak powiem, tak, od plus do minus nieskończoności i po środku zero, tylko musi być jeszcze ta druga, tak, która idzie z góry w dół i gdzie one się po prostu przecinają w tym punkcie zero. I dopiero rozważanie, które bierze pod uwagę te cztery zakresy pól, tak, możliwości, one dają powiedzmy, no taką w cudzysłowie oczywiście, ramę czy podstawę do tego, żeby w ogóle rozważać o tym, co się dzieje, no i podejmować potem decyzję, tak, odnośnie tego, czy iść po prostu w jakimś kierunku, czy też nie. Także no, powiem w ten sposób, że w ogóle duchowość, to też jeszcze tak na marginesie, to czy powiedzmy ten rozwój duchowy, w którym my się tutaj dzisiaj bawimy, jeżeli mówimy o tym takim realnym, tej takiej prawdziwej ścieżce, tej, którą tutaj na Resharmonice staram Wam się przedstawiać, to jest tak naprawdę bardziej powrót do tego, z czego my żeśmy upadli, tak? To jest odzyskiwanie siebie, dlatego że tutaj trochę było w ten sposób, że no my żeśmy wyrośli do pewnego stopnia i do pewnych zakresów, takiej możliwości i to zostaliśmy z tego ograbieni, zostało to nam zabrane, tak? I teraz to, z czym my w zasadzie dzisiaj się borykamy, czy to, z czym my się dzisiaj mierzymy, to jest to, żeby odzyskać tak naprawdę nasze dziedzictwo. I dlatego tutaj jakby to nie jest kwestia tego, czy my będziemy mieli siłę, żeby nam coś wyrosło nowego, tylko to jest raczej kwestia tego, czy uda nam się obłupać, powiedzmy, te różne rzeczy, którymi obrośliśmy, tak, w ciągu różnych inkarnacji, czy też w ciągu, jeżeli chodzi o osobowość, no, socjalizacji, w ogóle naszego wzrastania tutaj, dlatego że tak jak z Wami rozmawiam i tak jak przychodzicie na przykład do mnie na sesje indywidualne, no to powiem w ten sposób, że zasadniczo każdy z Was miał ciężką sytuację i ciężką ścieżkę zdrowia, tak? I powiem w ten sposób, że jeżeli jesteście w tym momencie, w którym jesteście i jeżeli macie tą świadomość i te, powiedzmy, przebłyski i to, że Was generalnie woła dalej serce, tak, do tego, że coś tutaj trzeba zrobić i że jest coś więcej ponad to, co do tej pory przeżyliście i że to nie jest w ten sposób, że tutaj życie właśnie wygląda jak taki jeden wielki ugór, tak, i jedna wielka przeszkoda, która uniemożliwia w ogóle oddychanie, to myślę, że możecie być naprawdę z siebie dumni, tak? I bo generalnie o to chodzi, tak? W sensie takim, że my jesteśmy istotami, które mają tutaj możliwość przekonania się, że ta głęboka siła, która wypływa z tego, kim my jesteśmy w swojej istocie, tak? W tej głębi, tym, że my pochodzimy tak naprawdę z tego jednego miejsca, które stwarza, same stwarzanym nie będąc, jest to coś, co jest w stanie się przebić, przetrwać, tak? Rozpuścić i przemienić najcięższe sytuacje, z którymi przyszło nam się mierzyć. Natomiast tego rodzaju działanie nie jest związane z tym, że siedzi się na różowej chmurze i inwokuje się do światła, które ma spływać i po prostu nas tutaj wielce, prawda, nie wiem, oblepiać swoją wspaniałością i że to się od tego pewne tematy zmieniają, tylko to się zmienia od właśnie małych czynności, tej codziennej Pracy nad sobą, nad swoimi emocjami, nad tym, żeby kontaktować się z tymi rzeczami, które zostały straumatyzowane, tak, gdzieś we wczesnym dzieciństwie, dawać temu przestrzeń, żeby to się przez nas, żeby to się uwolniło, żeby to się trochę poobracało, żeby to jeszcze raz przeżyć i co jest ważne, kochani, uwolnić potem. Dlatego tutaj po kawałku i nie można za dużo naraz, dlatego że to potem, to jest, wiecie, to tak jak wstrząs toksyczny, nie? W sensie takim, że jak za dużo się naraz uwolni, jeżeli nie jesteśmy do tego przygotowani, jeżeli nie mamy do tego energii, tak, i nie jest to ten moment, to to może doprowadzić do zatrucia organizmu i tu jest dokładnie to samo, tak? Także jestem zdania takiego, że życie jest najlepszym warsztatem, życie dostarcza najlepszych sytuacji i kontekstów, w których my jesteśmy w stanie zmierzyć się z tymi przestrzeniami w nas, które wymagają właśnie zaopiekowania się i dostrzeżenia i rekultywacji, czy tak powiem, tak po ogrodniczemu. Także tutaj bym zawierzała w ogóle całemu procesowi, tak, i temu, że rzeczywistość jest inteligentnym mechanizmem i życie zawsze stoi po naszej stronie, choć niekoniecznie po naszej myśli. A my, jako istoty, które są czymś więcej niż tylko i wyłącznie mięsne powłoki, w których się tutaj poruszamy, mamy to możliwość, żeby łączyć się z tymi przestrzeniami, które pozwolą nam dokonać rozróżnienia, co w danym momencie jest słuszne, tak, i do czego mamy dołożyć się ze swoją wolą, przyzwoleniem i pragnieniem, tak, a żeby móc ten proces wspomóc, czy żeby razem z nim płynąć. Także kochani, bardzo serdecznie życzę Wam wszystkim, żeby tego rodzaju doświadczenie stało się Waszym udziałem i żeby tego rodzaju stan bycia był codziennością i żeby to zaufanie i wiara towarzyszyły Wam w każdym możliwym momencie. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego materiału. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się niebawem.